Do gry w końcu weszły buty, nowa miejscówka bossa oraz jego mityczne bronie i wiele więcej rzeczy, które sobie omówimy w tym filmie. Dobra, zaczynając od pierwszej informacji, to do gry w końcu po kilku tygodniach oczekiwania weszły buty, które już możecie założyć na swoje postacie. No i możecie je zakupić na przykład sobie w sklepie albo odebrać z karnetu, jeżeli ktoś ma jedną parę. No i również możecie odebrać darmową emotkę w sklepie w tej samej zakładce. No i najtańsze buty kosztują 600 widolców, co jest taką ceną, no w miarę jak wiemy. Spodziewaliśmy się 500 widolców za parę, no ale to i tak nie jest najgorsze, bo najdroższa para kosztuje 1000 widolców, więc to jest dosyć sporo jak za no, tak małą część ubioru. Jednakże i tak Epic Games wiadomo, że to się zwróci, bo to są wielkie kontrakty, wielkie pieniądze, więc i tak ludzie to będą kupować i tak. Dobra, teraz przejdziemy sobie do finału sezonu, drugiego właśnie Remix. Odbędzie się on 30 listopada o 20 czasu polskiego. Będzie to wydarzenie koncertowe, gdzie zagra nam Snoop Dogg, Eminem, Ice Spice, no i oczywiście Juice WRLD na uhonorowanie jego twórczości. Poza tym koncertem będziecie mogli odebrać darmowego skina Juice WRLDa, jego plecak i kilof, jeżeli zalogujecie się do gry od 15 25 listopada do 4 w nocy 31 listopada, to jeżeli się wtedy zalogujecie, to po kilku godzinach powinniście dostać tego skina i jego cały zestaw. Poza tym w grze pojawiła się też nowa miejscówka Koci Kątek, w której możecie znaleźć nowego bossa oraz jego mityczne bronie i oczywiście safe, do którego możecie zajrzeć, ale to działa tak jak każdy inny, który jest w grze teraz. Jeśli chodzi o bronię, no to jest to pompa, którą już doskonale znamy z poprzednich sezonów. Oczywiście te sezony były dawno temu, no ale były, więc mniej więcej wiadomo, jak ta pompa działa. Macie ją przedstawioną teraz na ekranie. No i nowy granatnik, który działa na zasadzie wystrzeliwywania granatów impulsowych, których zasadę też oczywiście znamy. No jest to dosyć fajna zmiana, chociaż ta pompa to jest taka, oprócz tego, że bije za 200, to nie ma nic więcej do zaoferowania. I do gry weszła jeszcze jedna miejscówka, czyli miejscówka Juice WRLDa, na której możecie go zobaczyć w pewnych fazach gry. No i na tej miejscówce, jeżeli się wsłuchacie, to można usłyszeć podkład z jego muzyki Lucid Dreams, czyli chyba jego najpopularniejszej piosenki, więc posłuchajcie sobie, żeby to zobaczyć. No i jeśli jeszcze chodzi o Juice WRLDa, to do gry została dodana jego bandażownica, która nie dość, że leczy HP, to jeszcze leczy kewa, więc to jest dosyć fajna zmiana. No i tak naprawdę to wszystko, co się zmieniło w Fortnite, także do następnego, trzymajcie się, cześć.